Najważniejsze wydarzenia z lat tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem. Bill Gates i Paul Allen zakładają Microsoft Corporation. Festiwal Woodstock. Wojna w Wietnamie. Śmierć Che Guevary. Wojciech Fortuna mistrzem olimpijskim. Pierwszy człowiek na Księżycu. W zdrowym ciele zdrowy duch. To hasło znane jest od dawna, ale nigdzie nie było tak realizowane jak w piątym L O. Oto Damian, Mateusz, Michał i Miłosz. Jakże wytrwale ćwiczą ci młodzi chłopcy. Jaka euforia. Gol! Proszę Państwa, jaka radość maluje się na twarzach zwycięzców. Ćwiczyć, ćwiczyć, panowie! Za trud czeka nagroda. I wyżej, i prędzej, i dalej. Oni mogą wszystko. Uczniowie nie pozostają obojętni na naturę. Są wrażliwi. Oj, a cóż to? Tak nie można. Skruszona mina złoczyńcy świadczy o tym, że zrozumiał swój błąd.
O, jak boli, och, jak boli.
Damian jeszcze nie do końca skruszony? Jeszcze mu w głowie wywrotne działania? Na szczęście w piątym L O nauczyciele są zwarci, gotowi i zawsze w porę reagują.